Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejna część cyklu Maraton Maturzysty Poprawkowicza z matematyki, w którym codziennie robimy sobie jeden typ zadań za jeden lub dwa punkty, tak żebyście po dwunastu takich zadaniach mogli bezpiecznie zdobyć trzydzieści procent. Do waszego egzaminu zostało siedem dni. Dzisiaj mam dla was zadanka z nierówności liniowych. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No dobrze, dzisiaj mamy nierówności na tapecie. Raczej teorii tutaj większej nie będę wam pokazywać. Myślę, że najłatwiej będzie wam wszystko wytłumaczyć i ewentualne błędy wyłapać, robiąc z wami po prostu kilka przykładów. No dobra, no to pierwsze zadanko za jeden punkt. Przeczytajmy. Największą liczbą całkowitą spełniającą nierówność jedna szósta minus x jest większe bądź równe dwie trzecie x plus cztery jest minus trzy, minus dwa, bla bla bla. No dobra, mamy nierówność do rozwiązania i przy nierównościach mamy kilka rzeczy, na które możecie dać się złapać. Zaraz zobaczymy. Dajcie sobie teraz szansę zrobić samemu tą nierówność. Zobaczymy, jaki wynik wam wyszedł, a później prześledźcie ze mną rozwiązanie. No dobra, no to pierwsza rzecz, od której byśmy sobie zaczęli, no to przepiszmy sobie tą nierówność. No i oczywiście pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, to przerzucić niewiadome na jedną, wiadome na drugą. Czyli co? W takim razie, no to dwie trzecie x byśmy sobie przerzucili na lewą stronę, oczywiście zmieniając znak, o tym nie zapominajcie, a jedną szóstą przerzucimy sobie na prawą stronę tej nierówności. No dobra, czyli co? Ten minus x, on tu zostaje, żeby nie było. Pamiętajcie, że jedna szósta, jedna szósta minus x to jest dokładnie to samo, co jedna szósta dodać minus x. Odejmowanie to inaczej dodawanie różnych liczb czy też wyrażeń na minusie po prostu. No dobra, to tak, to minus x zostaje, czyli minus x. dwie trzecie x przerzucamy na lewą stronę, czyli będzie minus dwie trzecie x. No i większe równe znak zostaje, jeżeli nie zamieniacie sobie nic stronami, a lepiej tego nie róbcie, jak chcecie tylko zdać, tylko pilnujcie się lewa, prawa, to znak nierówności póki co zostaje zawsze taki sam. No dobra, oczywiście mówię o przerzucaniu stronami jakichś składników. No dobra, a po prawej była czwórka, czyli zostaje czwórka i jedną szóstą wyrzucamy, to się zrobi minus jedna szósta. No i teraz ważna rzecz, trzeba umieć odejmować. Minus x, minus dwie trzecie x. Ile to jest? Czyli załóżmy x to są złotówki. Komuś wisicie jedną złotówkę, bo pamiętajcie, minus x to jest to samo co minus jeden x jakby co. Czyli komuś wisicie jedną złotówkę, a drugiej osobie wisicie no dwie trzecie złotego. No to w sumie ile wisicie? No jednej jedną złotówkę, drugiej dwie trzecie złotówki, to to w sumie złotówkę i dwie trzecie, tak? Tej, tej złotówki. Czyli tak naprawdę to będzie minus jeden i dwie trzecie złotówki, czyli x.
Ok, większe równe od, no i cztery minus jedna szósta. Tu też musicie na ułamkach zwykłych umieć działać. Jak nie potraficie, to odsyłam was do mojego materiału z ułamków zwykłych właśnie. Aktualnie można to sobie wyobrazić, że to jakby jak chcecie tu odjąć, czyli że to jest trzy i sześć szóstych, tak? Bo to da nam w sumie cztery, ale łatwiej nam się będzie odejmować. Minus jedna szósta. No jeszcze to zostawimy, czyli tak. Z tego zróbmy ułamek niewłaściwy, czyli trzeba wciągnąć tą jedynkę tu do licznika. Mam nadzieję, że wiecie, jak to się robi, czyli tą jedynkę mnożymy przez mianownik, czyli to wymnażamy przez siebie, a później tu dodajemy na górę. Czyli jeden razy trzy, trzy, dodać dwa to pięć, czyli tu będą minus pięć trzecich x, większe równe, no i trzy i sześć szóstych minus jedna szósta, no to to będzie trzy i pięć szóstych. Dobra, to też sobie zrobimy z tego ułamek niewłaściwy, czyli większe równe od trzy razy sześć to będzie osiemnaście i do tego trzeba dodać pięć, osiemnaście dodać pięć to dwadzieścia trzy szóste. No i teraz ważna rzecz, my chcemy oczywiście tutaj policzyć samego x, tak? Tego x chcemy. To jak mamy tu mnożenie, to trzeba to podzielić przez to, co stoi przy naszej niewiadomej zawsze. Czyli my musimy to podzielić przez minus pięć trzecich. No i teraz ważna rzecz. Pamiętajcie, jeżeli przy nierówności mnożycie lub dzielicie przez ujemne liczby, to zawsze trzeba będzie teraz zamienić znak nierówności, no lustrzanie można powiedzieć, czyli odbicie lustrzane robimy, tak? W ten sposób. Dlaczego tak jest? No tak na szybko. Jeżeli byśmy mieli jakąś prawdziwą informację, czyli na przykład, że dwójka jest większa od jedynki, byśmy to teraz pomnożyli przez minus jeden, no to tu wyjdzie minus dwa, tu wyjdzie minus jeden. Co jest większe? Minus dwa czy minus jeden? No już jest większe minus jeden, bo jest bardziej na prawo na osi liczbowej. Dlatego właśnie trzeba przy ujemnych, przy wymnażaniu tylko przez ujemne liczby, czy też dzieleniu, wtedy zamieniamy znak nierówności. Jeżeli mnożycie lub dzielicie przez dodatnie liczby, to znak nierówności zostaje tak jak był. No dobra, to tu zostaje x i teraz tak, dwadzieścia trzy szóste mamy podzielić przez minus pięć trzecich. Zamiast dzielić, to będziemy od razu mnożyć przez odwrotność, czyli będzie razy i to będzie minus trzy piąte, bo liczba odwrotna do minus pięciu trzecich to minus trzy piąte po prostu. No dobra, dobra, czyli nasz x wychodzi mniejszy równy od... No i to chyba niestety, i co? Możemy tu trochę poskracać, czyli tak, trójkę możemy z szóstką na trzy skrócić, tu zostanie dwójka, tu zostanie jedynka. No i chyba to tyle niestety możemy tu poskracać. No to co tu wychodzi? dwadzieścia trzy razy jeden, no to dwadzieścia trzy. Oczywiście cały ułamek będzie na minusie, mamy tylko jeden minus w mnożeniu, czyli minus dwadzieścia trzy, no i dwa razy pięć to będzie dziesięć, czyli minus dwadzieścia trzy dziesiąte nam wyszło. No i teraz ważna informacja, jakie jest pytanie? Największą liczbą całkowitą. Jeżeli nie wiecie, jakie to są liczby całkowite, naturalne i tak dalej, no to też odsyłam was do mojego materiału. Dla ósmoklasistów co prawda, ale to w sumie niczym się nie różni dla was. No to tak naprawdę tu wyjdzie, że ten x jest mniejszy równy, no minus dwadzieścia trzy dziesiąte to jest minus dwa przecinek trzy przecież, tak? To ja proponuję narysować to teraz na osi. Rysujemy sobie oś, zaznaczamy sobie na osi. No możemy sobie zero zaznaczyć, żeby nie było. Minus dwa przecinek trzy to gdzieś tu będzie, załóżmy. I teraz jak to teraz zaznaczyć na tej osi, bo to się może nam przydać. X ma być mniejszy bądź równy od tej liczby. Taki inny sposób, jeżeli ten x jest zawsze po lewej stronie waszej nierówności, to wy możecie sobie wyobrazić, że ten znak nierówności to jest taka strzałka, która mówi, jak macie iść od tej liczby, która wam tu wyszła, ok? Czyli my mamy iść w lewą stronę, czyli mamy iść w lewą stronę od minus dwóch trzecich, czyli oczywiście bądź równe, czyli odtąd mamy iść w lewą stronę, czyli w tą stronę. Ok. I pytanie teraz jest o największą liczbę całkowitą spełniającą. Całkowita, czyli taka bez ułamka. Czyli jakbyśmy to sobie zaznaczyli gdzieś minus jeden, to by było tu. Minus dwa by było gdzieś tu. A minus trzy już będzie gdzieś tutaj, tak? W tym miejscu. No to największa liczba całkowita, największa, czyli najbardziej na prawo na osi, ale oczywiście w tym naszym przedziale. To największa liczba całkowita to będzie nasza minus trójka w takim razie, bo minus dwa już się nie mieści, a minus dwie trzecie to nie jest liczba całkowita. Czyli odpowiedź w takim razie do zadania minus trzy, odpowiedź A. Lecimy dalej. No dobrze, kolejna nierówność do rozwiązania maturalna, zadanie zamknięte. Oczywiście spróbujcie sobie zrobić sami i zaraz prześledzimy razem to zadanko. Dobra, zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności jest przedział. No to bardzo podobne zadanie, tylko troszkę inna nierówność do rozwiązania. Przepiszmy ją sobie. dwa minus x podzielić na dwa minus dwa x jest większe bądź równe jeden. No dobra, no i teraz pierwsza rzecz, jaką bym proponował zrobić, to zawsze jak macie jakieś mianowniki w tych nierównościach, to dobrze by było, mianownik, czyli mam na myśli tą dwójkę właśnie, wymnożyć to sobie obustronnie przez właśnie tą liczbę, czyli przez dwa. Ja to zapiszę po kolei, co tu się dzieje, żebyście później się nie zgubili, bo jak wymnażacie obustronnie przez jakąś liczbę nierówność czy też równanie, to tak naprawdę wyłapiecie to wszystko w nawiasy i to wymnażacie przez dwa wszystko, tak? Tam z prawej czy z lewej strony nie ma to znaczenia. Tu jest razy dwa i tu jest razy dwa. Tak to działa teoretycznie, natomiast żeby tych nawiasów już tu nie robić, no to jak macie mnożenie przez nawias, to trzeba każdy składnik w nawiasie przez to wymnożyć, czyli tak naprawdę każdy składnik po lewej i po prawej stronie musimy przez tą liczbę wymnożyć, czyli robimy dwa razy dwa minus x przez dwa. No i teraz możemy zrobić od razu minus dwa razy dwa x większe równe dwa razy jeden. No i teraz fajna rzecz, tu się nam dwójki oczywiście skracają do jedynek, czyli tu nie ma problemu. No to liczymy, czyli tu zostaje dwa minus x, minus dwa razy dwa to będzie minus cztery, czyli będzie minus cztery x, większe równe od dwóch. No i znowu oczywiście musimy sobie poprzerzucać. Co byśmy tu poprzerzucali? No myślę, że tą dwójkę trzeba przerzucić na tą stronę i to tyle. Czyli tak, ja to jeszcze przepiszę, minus x minus cztery x jest większe równe dwa, no i zmieniamy znak tamtej dwójki, Minus dwa. Minus x minus cztery x to będzie minus pięć x, większe równe, no i dwa minus dwa to będzie zero. No i tu znowu musimy się pozbyć tej minus piątki, czyli my musimy podzielić przez minus pięć stronami. Ponieważ dzielimy przez minus, przez ten minus w tym miejscu, to już wiemy i od razu możecie to zrobić, trzeba zmienić znak nierówności. No i tu zostanie x, no a zero podzielić na minus pięć to oczywiście po prostu zero. Jak jak nic chcecie podzielić na ile chcecie części, to i tak dostaniecie nic. No dobrze, no i x nam wyszedł mniejszy równy zero, czyli narysujemy to sobie na osi, zaznaczamy sobie nasze zero. Możemy wykorzystać metodę na strzałkę, czyli nierówność nam mówi, w którą stronę mamy iść od zera, czyli mamy iść w lewą stronę, czyli mamy iść odtąd w lewą stronę, jest bądź równe, czyli ten punkt również należy, czyli to jest przedział domknięty, czyli ten nawias będzie ostry, tak a propos. No i to będzie taki przedział, czyli ten nasz x powinien należeć, no co jest najbardziej na lewo, tu na osi, co tam się dzieje? No tam jest gdzieś minus nieskończoność, tak? Czyli od minus nieskończoności do zera domkniętego. To, że to jest przedział domknięty, czyli ten nawias ostry jest, ponieważ tu jest kółko zamalowane, a kółko zamalowane jest dlatego, bo tu jest bądź równe, czyli jeszcze dodatkowa ta kreseczka. Czyli która odpowiedź? Czyli odpowiedź w takim razie B. Lecimy dalej. No i jeszcze jedna nierówność do rozwiązania. Znowu dajcie sobie chwilkę i spróbujcie sami zrobić to zadanie i za chwilę zaczynamy. No dobra, znowu nierówność do rozwiązania, więc sobie ją przypiszmy. Czyli dwanaście minus pięć x podzielić na dwa mniejsze od trzy razy jeden minus jedna druga x dodać siedem x. No i dobra, tu podobna sytuacja jest. W sumie proponowałbym to od razu tą, przez tą dwójkę wymnożyć stronami, żeby się jej pozbyć. Czyli zrobimy, że mnożymy to przez dwa. Ja to jeszcze rozpiszę, żebyście wiedzieli, co tu się dzieje. Czyli to będzie dwa razy dwanaście minus pięć x podzielić na dwa mniejsze od, ta dwójka się tu pojawi dwa. No i tu było razy trzy razy ten nawias. I teraz ważna rzecz, żebyście mi tu czasami w tym nawiasie tych, tych dwójek nie robili, tak? Tych dwójek tutaj nie ma jakby co, bo całym składnikiem dla nas na, w tej stronie to jest nasz składnik, to jest nasz składnik, bo tu jest plusik między nimi. A nie, że to i to jest składnikiem osobnym. To jest w nawiasie wynik tego mnożenia. To jest nasz składnik, możemy powiedzieć. Dobra, i teraz tu mamy plus i, i tu już musimy zrobić dwa razy siedem x. No dobra, no to co, działamy. No to po to zrobiliśmy, żeby się skróciło do jeden, tak? Taka była nasza, w sumie tutaj, taki był nasz cel tego wszystkiego. Czyli tak, dwanaście minus pięć x mniejsze od, no i dwa razy trzy to będzie sześć, to jeszcze sobie przepiszemy, minus jedna druga x, dodać dwa razy siedem to będzie czternaście x. No dobra, no to tam mamy jeszcze nawias do, do wymnożenia, czyli dwanaście minus pięć x jest mniejsze od sześć razy jeden, bo jak macie liczbę razy nawias, to trzeba z Tą liczbę z każdym składnikiem tu wymnożyć, czyli i z jedynką, i z minus jedną drugą x. Czyli sześć razy jeden to będzie sześć, sześć, sześć razy minus jedna druga to będą, to będzie minus trzy x. Dodać czternaście x. No i może najpierw zrobimy porządek, czyli dwanaście minus pięć x jest mniejsze niż sześć i tu minus trzy x plus czternaście x możemy już do siebie dodać. To będzie ile? To będzie plus jedenaście x, bo czternaście minus trzy inaczej. Znowu przerzucamy, czyli tak, to przerzucamy na lewo, czyli będzie minus pięć x minus jedenaście x jest mniejsze niż sześć minus dwanaście. Dobra, to co z tego nam wyjdzie? Minus pięć minus jedenaście to jest minus szesnaście x, jest mniejsze od sześć minus dwanaście to będzie minus sześć. Dzielimy to obustronnie przez minus szesnaście, czyli x będzie jaki? No większy, bo zmieniamy znak nierówności przez to, że tu jest ten minus. No i minus sześć możemy zrobić przez minus szesnaście, to się nam poskraca tak naprawdę, no przez ile? No przez dwa, tu będzie trzy, tu będzie osiem, czyli tak naprawdę te dwa minusy dadzą nam plus, czyli ten x nam wyjdzie większy od trzech ósmych. Czyli jakbyśmy to mieli na osi narysować, tu mamy trzy ósme, tu mamy trzy ósme, znak nierówności, strzałka w prawą stronę, czyli odtąd w tą stronę to będzie nasz przedział, czyli to będzie, to będzie od tych trzech ósmych do nieskończoności. Mamy taką odpowiedź? Mamy taką odpowiedź od trzech ósmych do nieskończoności, odpowiedź D. Mam nadzieję, że wam troszkę ułożyłem, jeśli chodzi o te nierówności jeszcze, tak żebyście tutaj nie zgubili takiego fajnego punkciku na tej waszej maturze, jakby się takie zadanko pojawiło. Ci, którzy dotrwali do końca, niech napiszą w komentarzach, jakie będzie rozwiązanie dla nierówności dwa x dodać trzy jest większe od dwa x dodać jeden. Ciekawy jestem, co napiszecie jakby co. Jeżeli materiał się podobał, to będę bardzo wdzięczny za subskrypcję. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?